Uwaga, proszę Państwa, właśnie wyjeżdżamy z naszego mieszkania, z garażu pod mieszkaniem.
Mi się jeszcze mózg nie wyprał, Edyta.
<laughs> Na życzenie... Nie wzięłam okularów.
Masz ładne oczka.
Ale tak chcę oglądać fajnie widoki w HD. Na życzenie widzów jestem w... Co tu się stało? Jestem w sukience. Dziura się tu. A ta pani z tym pieskiem małym. Jedziemy znowu nad wodę. Nie pamiętam, czy...
Ty już masz wyprany mózg, Edyta?
Jaki?
Wyprałeś sobie mózg po tym ostatnim serialu?
W ogóle tak na... No, po tym serialu, co widzieliśmy z Przemkiem, to ja już nie wiem, czy ja pójdę do McDonalda zjeść cokolwiek.
A czemu aż tak?
Aż tak. Chociaż od tego czasu, 20 lat temu, to się już pewnie zmieniła kadra, miejmy nadzieję, dowodząca.
To mówisz, że w Ameryce nie pójdziesz?
Znaczy, no w sumie co też mają... No dobra, zwykli, prości biznesmeni zakładający franczyzę McDonalda, co też oni mogą czasem? No dobra, nie mogę tak wszystkich do jednego wora wrzucać. Jest taki serial, który się nazywa Nie odbieraj telefonu. To jest miniserial w sumie, nie? A się ci walnęłam w palce, myślałam, że się smolę z bólu. I tam jest opisane, do czego ludzie są zdolni, odbierając telefon i kiedy zostaną zmanipulowani. I do czego, i dlaczego na przykład, jak działa psychologicznie na ludzi autorytet jakiejś tam władzy. Tam w tym serialu, nie, został podany przykład eksperymentu, co ci nauczyciele mieli razić uczniów, jak Tak.
Tak, był tam? Ja spałem, jak w którym to jest momencie, to jest ciekawe.
W trzecim odcinku to jest.
Tak? To muszę to zobaczyć.
I to było tam opisane, że to na tym to polega, nie? Tak działa tak są ludzie programowani od maleńkości, że mają robić to, co im autorytet każe, nie?
Autorytet
Autorytet, władze, państwo, urzędnicy, nauczyciele, ktoś, kto jest nad.
Mama, tata, babcia, Dziadek.
Także wszyscy. Tak jesteśmy uprogramowani jako społeczeństwo, potem nie mamy własnego myślenia, zdrowy rozsądek idzie na bok, mało kto się ocknie nagle. No i ja myślałam, że oni podadzą przykład Hitlera, nie? Bo on to też tak zmanipulował cały naród praktycznie, nie? Ale podali faktycznie ten przykład jest bardziej trafny, bo to był rzeczywiście przeprowadzony eksperyment naukowy, który to potwierdził. Że po prostu Nielegalny, tak?
Nielegalny.
No ale zobacz, przynajmniej to potwierdził. No tak, nielegalny.
W tych czasach tego już nie możesz zrobić.
Aha, no tak, faktycznie.
Polecam w sumie.
A na czym polegał ten eksperyment, Edyta? Możesz powiedzieć?
No powiedziałam.
Na czym?
Aha, no to ty możesz powiedzieć w sumie, bo ty to lepiej powiesz.
A skąd wiesz, że lepiej chcę zobaczyć, jak ty to rozumiesz?
Jak ja to rozumiem?
No?
Był to eksperyment, to był cały zespół naukowców, który badał posłuszeństwo chyba, ogólnie posłuszeństwo. I eksperyment polegał na tym, że ten, który był eksperymentowany człowiek, nie, eksperymentator to jest ten, kto chyba wykonuje eksperyment, ale osoba, która była podmiotem badawczym, była prawdziwa, ale ta druga osoba, która brała udział w eksperymencie, to już był aktor i tak naprawdę nie był na szczęście rażony, nie?
Czyli eksperymentator? Mhm.
I on tylko udawał, że cierpi. I chodziło o to, że nauczyciel miał sprawdzać wiedzę studenta, czyli tego aktora, i za każdą nieprawidłową odpowiedź ten uczeń miał być rażony przez nauczyciela prądem. I każda następna coraz bardziej, nie? Na szczęście to wszystko było, wiecie, że to naprawdę nie było. Ale ta osoba, która była nauczycielem i niby raziła prądem, myślała, że to jest naprawdę. I ci ludzie nie przestawali, nie? Bo byli pod tak jakby kleszczami autorytetu. Eksperyment, badania, przecież no tak mi każą, przecież to jest dla dobra ogółu, nie? I te sprawy. Ale trzeba umieć się ocknąć z tego i obudzić się, nie? Mieć zdrowy rozsądek. Niezłe to było, nie? I uwierzcie mi, że to trwało latami, nie? Ten koleś wydzwaniał. A dobra, nie będę wam spoilerować. Naprawdę warto zobaczyć ten odcinek, ten serial. Nie odbieraj telefonu. Ile tam było? Ze 4 odcinki?
Nie wiem, ile trwa?
Jesteśmy już przy końcówce? No. Wkurzajmy ci tylko nie, bo są ostre.
3. 3 odcinki.
3? No to w drugim odcinku to było o tym eksperymencie w takim razie. To ile jeden odcinek trwa?
Nie wiem, czy 50 minut. 57, 44, 42.
Aha, dobra, okej. Tak wygląda ten serial. Chcesz go puścić? No to ziomki, jedziemy po Gabriela, bo jedziemy teraz na wycieczkę znowu. To co tydzień temu, co nie miałam chodzić przez 3 dni potem. Powtarzamy to. Nie wiem tym razem gdzie pojedziemy. Potem włączę nagrywanie, to wam powiem. Na razie jedziemy po Gabriela.
Oczy mnie szczypią, nie? Nie mam okularów. Wychodzę. Jesteśmy na miejscu. Muszę się pozbierać. Już chcę wam też pokazać to. Jest ciepło w pieruny, troszeczkę wiaterku jest. Tak tu wygląda. Pachnie oceanem. Jest tam piękna plaża z... O, no dobra, może to nie jest plaża. Ale jest tam miejsce, gdzie ładnie się fale rozbijają. O, dobra. Ziomki zbierają rzeczy. W tym miejscu jest bardzo dużo, tam mijaliśmy kamperów, więc przypuszczam, że tu po prostu jest miejsce, mają możliwość osoby, które kamperami podróżują, zrzucić, wiecie, rynę, ewentualnie się podładować, dolać wody. Dobra, zaraz zobaczymy, co tutaj jest wartego nagrywania. Piesio przywiązany. No, jest pochmurnie, jednak no nie szkodzi. Wolę tak, bo przynajmniej mnie znowu nie zjara. Bo bez okularów to mnie po prostu tak razi, że szok. Ja mam tu jakieś kieszeni w tej sukience, nie, tu będzie jakiś mirador. Playa y Charco La Arania? Pająków? Nie. No. Jest tam jakaś taka mała plaża w sumie, no.
Ay, no hay bandera.
Nie wiadomo, czy się można kąpać, czy nie, bo nie ma bandeja, czyli nie ma.
Si pasa algo de nuevo, Gabriel por lo menos tiene eso.
Solo esto?
Sí, solo eso.
O, o, o. Nikt się tu nie kąpie. Pewnie jest kamieniście. Ale wzięliśmy sobie takie specjalne buty, wiecie, żeby sobie nie poranić nóg. Gdyby było słonecznie, to wiecie, też dużo lepiej to wszystko wygląda, jak jest słoneczko, bo fajnie wszystko oświeci. Co to są śmieci, czy co? Ej, co jest grane?
Ah, puede ser.
Co tam to moje? To moje. Dobra. Nie wiem, czy to... Tu nie, idziemy dalej gdzieś tam. Nicole znalazła miejscówkę. Idziemy do niej. Tam są rzeczy, żeby sobie ćwiczyć. A para hacer ejercicios.
Sí.
A taki szkielet duży też jest na Fuerteventurze. Nie wiem, jak będzie słychać, bo dość wiatr dzisiaj wieje mocno. Fajnie, tak ciekawie. No, żeby przyjechać jako nocleg kamperem, fajnie.
A, tutaj jest piscina natural con escalera. Są tam, widzicie, schodki, że można się kąpać, ale woda jest bardzo wzburzona. Nie wiem, czy tam chcę iść. Nie wiem, którym tam trzeba iść. Dobra, okej, vamos. Dobra, idziemy. Dobra, popatrzyłam sobie na tej aplikacji, którą mam, zaraz ją pokażę, że na razie jest 2 godziny temu była na najniższym poziomie woda, na najniższym. Teraz pomalutku będzie wzrastać. Patrzcie to. Czekajcie, nie mogę tego, o, teraz. Będzie wzrastać woda, dlatego, dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, bo teraz jest bardzo nisko woda. I na przykład gdybyście na Lobos popłynęli sobie, to byście się bardzo rozczarowali, bo wiedzielibyście, że tam nic nie ma, suchy pioch, czym się w ogóle ludzie tam zachwycają. A to trzeba odpowiedni moment, w odpowiednim momencie przyjechać, bo na przykład teraz już wam to pokazuję, to jest ultra ważne. My Tide Times. Wchodzisz w mapę. Czekajcie, tylko sobie trochę oddalę. Wchodzisz w mapę, gdzie jesteś, widzisz, gdzie jesteś. No i szukasz najbliższego punktu, który tu się dużo różnić nie będzie ten poziom. No i widzicie, mamy 14:20, a jest o 12:47 było najniższa baja, najniższy poziom wody był. No i to jest tego efekt tutaj teraz, tak? Każdej godziny będzie ten poziom oceanu wzrastał, więc i te baseny się tutaj no, zapełnią wodą, bo tam niby coś jest, ale tak, no wiecie, no nie do końca. Nie do końca. Nie wiem, czy tam wchodzić. Puedo ir? A, Przemek będzie dronem jeździł. Dobra. Tam jest Nicole u góry. Nicole! <laughs> Nie, no po prostu tak walnęła woda i mi prosto w nogi. I ślisko jest teraz, idę stąd, bo jest ślisko, nie? <laughs> Ale tylko woda, ja ryczę jak porąbana, nie? <laughs> No quiero ser ahí! <laughs> Dobra, Przemek chce puścić drona, nie wiem, czy czekaj, idziemy.
No, fale konkret. Pewnie będą, jak się uda Przemkowi pojeździć, polatać dronem, to pewnie będziecie mieć tutaj ujęcia z drona za jakiś czas, albo teraz w tle, kiedy ja gadam, może będą ujęcia z drona, nie wiem, nie wiem. No, nie wiem, idę chyba jeszcze pójdę na górę ponagrywać z góry, jak to wygląda. A nie wiem, czy jest sens. Chyba, że sobie połażę, nie wiem, co zrobię. Chowam pocketa, bo chcę mieć obie ręce, w razie gdybym się miała wywalić, chcę mieć obie ręce do dyspozycji. Więc chowam pocketa, na razie. Przemek znalazł kolejne miejsce.
Como siempre tenemos mejor ropas en las ropas en nuestra vida. Por ese tipo de tiempo.
Przemek powiedział, że ma najlepsze ubrania na tego typu pogodę. Przemek znalazł, o właśnie, więcej basenów i ludzie są w środku, tak jak tu na przykład w tych basenach naturalnych. Są schodki, można sobie normalnie tam zejść. Więcej jest tych basenów, więc chcemy sobie jeden z tych basenów, że tak powiem, zapodać się do niego. <laughs> Zapodać siebie do niego. Tu fajnie mają dziewczyny. Z pieskiem są ludzie. Sobie leżą. Tam jest kolejny. Piscina Natural. To more. A, okej. <laughs> Nie wiem, czy tutaj... Bien? Ono. Charcos. Charco los Chochos. Okej. Nie, nie ma nikogo, żadnego golasa na szczęście.
Pod nogi.
Dobra. Możemy wejść. Super to tu wygląda. Szkoda, że nie ma właśnie tego słońca, ale wygląda to naprawdę fajnie. Naprawdę to wygląda fajnie. Myślę, że tutaj posiedzimy trochę. Mimo że nie ma słońca, ale przynajmniej mi nie spali pyszczora, tak jak ostatnio. Trochę miałam spaloną paszczę. <laughs> Tu sobie siądziemy, rozłożymy się. Mamy takie grubsze ręczniki, więc te kamienie nas nie będą w tyłek kuły. No. Przemek już tam wchodzi, ja zaraz wejdę. ¿Dónde está Gabriel? Okej. Ja też zaraz wejdę. Tak wygląda moja stylowa i buty. <laughs> Wchodzę do środka, tylko nie mam jak to nagrywać za bardzo.